Fame M M A wypuszcza limitowany drop koszulek i bluz z dziesiątej gali. Y, Możecie zobaczyć, mam te, teraz na sobie, tylko uwaga, każda koszulka będzie miała swój indywidualny numer od jeden do pięciuset. Dlatego tylko pięćset sztuk będzie do dostania również y, bluz. Będziecie mogli je zamawiać w preorderze na dedykowanym sklepie Fame M M A, który już niebawem rusza. Dodatkowo wypuszczamy pierwszy drop odzieży Fame, casualowy, lifestyle'owy. To będą dresy, to będą bluzy, bardzo fajne ubrania. Mobile Fox przygotował specjalnie case'y na telefon, które również będziecie mogli kupić w sklepie. No i wisienką na torcie jest informacja o tym, że organizacja Fame M M A weszła w kolaborację z marką Kubota i przygotowała dla Was wyjątkowe klapki Fame by Kubota. To wszystko, e, słuchajcie.